Rozdział pierwszy. Droga do miasta. Droga była jak życie, kręta, wyboista i zbyt długa, kiedy idziesz sam. Nie, prawie sam. Wikos stawiał ostrożne kroki po wilgotnej ziemi. Poranek dopiero wstawał z łóżka nocy, ziewając srebrzystą mgłą. Wysokie trawy szeptały między sobą, jakby plotkowały o tym dziwnym chłopaku z kapturem na głowie, który od godziny prowadził debatę z... No właśnie, z kim? Cóż, niektórzy mają niewidzialnych przyjaciół. Wikos miał gadający artefakt. I to nie byle jaki. Arogancki, zgryźliwy, uparty. Idealny kompan na długą, nudną drogę przez lasy prowincji Metar. Podróż samemu? Mówiłem ci już, że to idiotyczny pomysł. Ile razy trzeba powtarzać? Odezwał się głos w jego głowie, z tym charakterystycznym tonem, jak starszy brat, który zjadł więcej popiołu niż chleba. Wikos tylko się uśmiechnął, nie przerywając marszu. Jego buty ślizgały się lekko po mokrych kamieniach. To nie są żadne ile razy. To jest jedyny sposób, żeby nauczyć się samodzielności. Ojciec by się ze mną zgodził, rzucił, przystając przy zwalonym pniu, jakby szukał w nim poparcia. Ojciec, co? Ten sam, który pozwolił ci bawić się tym bezużytecznym błyskotem? Świetny pedagog. A co, jeśli znowu coś spieprzysz? Nie mam zamiaru ratować cię drugi raz. Wzrok Wikosa przesunął się po porannej mgle. Na horyzoncie majaczyły sylwetki wzgórz, a dalej cienie murów. Miasto było coraz bliżej i całe szczęście. Już zaczynał tęsknić za zapachem porządnie smażonego mięsa. Poradzę sobie. Poza tym chyba sam masz coś do udowodnienia, co? Odciął się, unosząc brew. Artefakt prychnął w jego głowie. Albo to był śmiech. Czasem trudno było rozróżnić. Może... Ale ty jesteś głównym powodem, że jestem tu uwięziony. Pamiętasz to, geniuszu? Ach tak, ten szczegół. Gdyby ktoś pytał... Nie, Wikos nie planował zamienić swoich rodziców w pył przez przypadkowe użycie starożytnego, nieznanego artefaktu. Ale cóż, życie to nie instrukcja obsługi, a artefakt, niestety, też nie miał etykiety. Chyba że ostrzeżenie nie używać w obecności rodziny się nie doczytał.
Oczywiście, że pamiętam. I nie zamierzam cię zostawić, nawet jeśli jesteś upartym kawałkiem. No, czymkolwiek ty właściwie jesteś. Rzucił z przekąsem, kopiąc kamyk z drogi. Zawsze mnie obrażasz, a potem oczekujesz wsparcia. Dziwna logika. Bo z tobą to jak z bratem, odpowiedział, uśmiechając się pod nosem. Dużo awantur, a jednak... Cholera, jakoś za bardzo się przyzwyczaiłem do twojego gadania. Wzruszające. Jeszcze chwila, a się popłaczę. Ty? Ty nie masz nawet oczu. Mam więcej niż ci się wydaje. Ścieżka zawinęła się lekko, prowadząc przez las, gdzie światło świtu wlewało się między liście jak złote mleko. Ptaki dopiero zaczynały swoje koncerty, a chłodne powietrze pieściło skórę jak ręka matki, której już nie było. Brat, powiadasz? A może to ja jestem twoim ojcem duchowym, co? Prędzej pijanym wujem, mruknął Wikos. Wujem? Obrażasz moje dziedzictwo. Ja byłem tworzony w ogniu rytuałów i przez przypadek. Nie zaczynaj znowu tej gadki o tajemniczym pochodzeniu. Nie kupuję tego. Przez chwilę maszerowali w milczeniu. Chłopak odgarnął kilka gałęzi, przeskoczył przez płytki strumyk, który przecinał drogę jak blizna. Miasto było coraz bliżej. Czuł to w drżeniu powietrza, w zapachu kurzu i dymu. Ta podróż to nie zabawa, powiedział nagle. Chcę poznać prawdę o artefaktach, o tobie, o tym, co się wtedy stało. Jeśli istnieją inne przedmioty takie jak ty, muszę się dowiedzieć, do czego są zdolne. Moc czy ciężar? Pytanie stare jak świat i równie głupie. Nie mam wyboru. Zawsze masz wybór. Tylko czasem oba są złe. Narrator mógłby teraz powiedzieć coś błyskotliwego o młodych ludziach, którzy chcą naprawiać świat, zanim jeszcze poznają własne serce. Ale narrator milczał, bo wiedział, że to dopiero początek, a najtrudniejsze pytania wcale nie padają na głos.